T V N dwadzieścia cztery, Szkoła pod żaglami. Witam serdecznie na pokładzie Pogorii. To na tym żaglowcu za tydzień młodzież przyjeżdża i wyrusza na Bałtyk i dalej na Atlantyk. Chciałem wam pokazać, jak ten żaglowiec wygląda. Wprawdzie pogoda jest fatalna. Psa z kulową nogą w tej chwili nie ma, zresztą Pogoria stoi chwilowo bez załogi. Otóż jest to żaglowiec trzymasztowy, gdzie na przednim maszcie mamy reje. Na tych rejach oczywiście rozpościera się żagle. Dlaczego jest to istotne dla samej żeglugi? Otóż trzeba tam wyjść, żeby te żagle przygotować do stawienia bądź zwinąć, kiedy je zdejmujemy. Te maszty mają wysokość trzydziestu trzech metrów. Żeby dostać się na reje, trzeba wejść po drabinie wzdłuż masztu, bez żadnej ochrony, a potem dopiero przy wejściu na reję, właściwie na pertę, czyli tą linkę, która pod reją zwisa, wtedy wpinamy się szelkami bezpieczeństwa w taką lifeline, w razie czego, jeżeli ktoś komuś się obsunie noga, żeby zawisł na tej linie życia, no i podciągnął się sam na rękach. Dzisiaj ze względu na pogodę wejdziemy do wnętrza, pokażę tylko z zewnątrz, jak wygląda klasa. To są te trzy okienka. Ciasna, ale tam się powinna zmieścić trzydziestka naszych uczniów. A teraz zapraszam do środka. To pomieszczenie to kubryk, czyli sypialnia. Ile miejsc?
Tak, znajdujemy się w pomieszczeniu, w pierwszym kubryku dziobowym tak zwanym. Z reg-, tutaj jest dwanaście miejsc. Z reguły go przeznaczamy dla dziewcząt, ponieważ mają własną swoją łazienkę z prysznicami i toaletami, toaletami oczywiście. Następny kubryk jest również dwunastoosobowy. Tutaj mieszkają z reguły chłopcy.
Jak widać, koje są piętrowe, to znaczy w trzech poziomach. No i ci z góry mogą na przechyle wypaść. Czy jest jakaś rada, żeby nie wypadali?
Tak, tutaj odkryjemy małą tajemnicę, co się dzieje z koją w czasie sztormu. Podnosi się materac i są tak zwane sztormklapy. I w tym momencie człowiek zapiera się biodrami tutaj i w czasie sztormu czy przechyłu jachtu.
Sztorm klapa, czyli sztorm deska, a po prostu zabezpieczenie przed wypadaniem na przeciwny przechył. Oczywiście na każdym poziomie jest taka sztorm deska, nie, nie wypadnie się. No i teraz przejdziemy może dalej do kolejnych pomieszczeń.
Usiedliśmy w mesie. Co to jest mesa?
No czekamy w tej chwili na posiłek. Śniadanie już minęło. Czekamy na obiad. Posiłki na Pogorii są w regularnych porach. Reguluje to regulamin Pogorii. Tutaj załoga jada. Obok w pomieszczeniu znajduje się kuchnia, gdzie są przygotowywane posiłki,
Zwana kambuzem.
zwana kambuzem. Mamy profesjonalnego kuka, chiefa kuchni, który kieruje wachtą kambuzową, która przygotowuje posiłki, nakrywa do stołu. No później trzeba te pięćdziesiąt talerzy razy trzy zmyć. Mamy tak zwaną pętrę. Niestety nie mamy maszyny, która by to myła. Musimy to zrobić wszystko sami i ręcznie.
Pogoria przeszkoliła bardzo dużą ilość młodzieży. Czy da się określić ile?
Prowadząc taką małą statystykę, przez rok przewija się przez pokład Pogorii tysiąc sześćset osób średnio. Od dziesięciu lat już tak. Przedtem Pogoria w zimie nie pływała. Od dziesięciu lat realizuje rejsy zimowe, o których wcześniej wspominałem, na Morzu Śródziemnym. Pogoria eksploatowana jest cały rok.
Tak oto trafiliśmy do zacisznej kabiny kapitańskiej, właściwie do saloniku kapitańskiego, a tu kapitan Adam Busz z dużym doświadczeniem szkolenia młodzieży, również w szkole pod żaglami.
Tak, to prawda. Miałem okazję pływać dużo z młodzieżą. Bardzo miło to zawsze wspominam. Daje to dużo satysfakcji.
Jaka jest twoja opinia o Pogorii?
Pogoria, nasz najstarszy żaglowiec w tej chwili, no nie licząc Borcharda, niedawno skończyła trzydzieści dwa lata. Odbyła wiele rejsów, większość z młodzieżą. Doskonale się do tego nadaje, tak naprawdę jest w ten sposób zaprojektowana i wymyślona. Ma klasę, ma parę innych takich udogodnień, które pozwalają właśnie pływać z młodzieżą i realizować także programy szkolne.
Może cię powitamy w szkole pod żaglami kolejnej. W każdym razie z twoim doświadczeniem bardzo się nadajesz do tego.
Dziękuję bardzo, na pewno byłoby mi miło.
Do zobaczenia zatem na pokładzie Pogorii już za tydzień przyjeżdża młodzież. Będziemy Państwu relacjonować, co się dzieje na pokładzie, nawet kiedy wypłyniemy. Do zobaczenia.